Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w ratuszu, w Galerii Ratusz, wielkie święto osób z niepełnosprawnościami. W ratuszu dzisiaj dos- została dokonane, dokonane otwarcie, wernisaż wystawy Serce Malowane dwa tysiące dwadzieścia cztery uczniów Powiatowego Zespołu Szkół i Placówek Specjalnych w Legionowie. Jest to wystawa podsumowująca roczny dorobek uczniów. Wystawa została zorganizowana we współpracy z Fundacją Promień Słońca. Oprócz tej wielkiej wystawy, na której prezentowane są różnorodne techniki plastyczne, również jest dużo prac mozaikowych. Wszystko jest w przepięknych kolorach. Mamy również otwarcie wystawy poplenerowej Legionowo Naszych Marzeń. Została ta wystawa namalowana podczas pleneru Chodź pomaluj mój świat. Za mną i przede mną stoją fotografie, które zostały wykonane podczas pleneru fotograficznego Świat wokół nas, który poprowadził pan Bartosz Karwacki, pan Piotr Żyła, a uczestnikami byli osoby biorące udział w trzynastych Dniach Osób z Niepełnosprawnościami Miasta Legionowo i Powiatu Legionowskiego. Każda praca to coś wyjątkowego, coś wspaniałego. Oprócz kolorystyki, oprócz kształtów, ma coś w sobie specjalnego. Jest włożone w nią dużo emocji, serca, zaangażowania.
Witajcie w naszej szkole, tu każdy ma swą rolę. Kobiety rządzą szkołą, jest miło i fajowo. Ta szkoła jest wesoła, nikt tutaj nie ma doła. Uczniowie to luzowcy i nie boją się do pracy. Nikt tutaj się nie budzi, a czasem się nie budzi. Ty jest ponury, gdy wchodzą w szkolne mury.
Wszystkim uczestnikom dziękujemy za udział w naszych wystawach i zapraszamy na czternaste Dni Osób z Niepełnosprawnościami, bo tym dzisiejszym wydarzeniem zakończyliśmy trzynaste Dni Osób z Niepełnosprawnościami. Dziękuję bardzo.